Psalm czterdziesty pierwszy. Przewodnikowi chóru Psalm Dawida. Szczęsny ten, który ma baczenie na ubogiego. Tego Pan wybawi w dniu nieszczęścia. Pan go strzec będzie i zachowa go przy życiu. Szczęśliwy będzie na ziemi i nie wydasz go na pastwę wrogów jego. Pan go pokrzepi na łożu niemocy jego, leżenie jego odmienisz w chorobie jego. Rzekłem: Panie, bądź mi łaskaw. Uzdrów duszę moją, bo przeciwko Tobie zgrzeszyłem. Wrogowie moi życzą mi zła, kiedyż on umrze i zaginie imię jego. A jeśli który przyjdzie, aby mnie odwiedzić, mówi fałsz. Serce jego zgromadza oszczerstwo, wychodzi i omawia to. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, szepczą o mnie między sobą. Zło zamyślają przeciwko mnie. Wyrok zniszczenia przylgnął do niego, a skoro leży, więcej nie powstanie. Nawet przyjaciel mój, któremu ufałem, który chleb mój jadał, podniósł piętę przeciwko mnie. Ale Ty, Panie, bądź mi łaskaw i podnieś mię, abym im odpłacił. Z tego poznam, że masz upodobanie we mnie, jeśli wróg mój nie będzie triumfował nade mną. Ty zaś mnie podtrzymujesz dla nienaganności mojej i postawisz mię przed obliczem Twoim na wieki. Uwielbiany niech będzie Pan, Bóg Izraelski, na wieki wieków. Amen. Amen.